Z nami wójt gminy Gilowice, pan Leszek Frasunek. Pan Leszek przed chwilą nam zdradził przy okazji Dni Gilowic e, o swoim pseudonimie.
No miałem taki od nazwiska pseudonim Smutek. I tak za mną to idzie cały czas. No nieraz jest to i pomocne w różnych sytuacjach. No ktoś tam powie, że smucę się, frasuje się, no ale to już tak w języku polskim jest.
Ludzie dalej pamiętają, przypominają to?
Tak, tak, tak.
E, Panie wójcie, prosimy o krótkie podsumowanie Dni Gilowic, które już za nami.
Ja myślę, że przygotowania trwały długo, gdzieś około pół roku, no ale to zawsze przy takiej imprezie jest dużo zadań do wykonania. Nie ukrywam, że robi to Gminny Ośrodek Kultury i myślę, że jak panowie żeście byliście, widzieli, jest to profesjonalnie przygotowane. Pochwały otrzymujemy i, i pani dyrektor od, od policji twierdzi, że imprezy w Gilowicach są profesjonalnie przygotowane pod względem bezpieczeństwa. No już nie mówię o samych wykonawcach, których tutaj sprowadzamy, bo od kilku lat mamy no, fajnych, myślę, wykonawców. Świadczy to o tym, że przyjeżdża sporo ludzi, chociaż jeszcze państwo wczoraj byli, z Bielska mamy i z Juszczyny byli, no już nie mówię o sąsiednich gminach Ślemień, Łękawica. Sporo ludzi przyjeżdża, chociażby nawet dzisiaj, jak tutaj żeśmy byli, kabaret Otto, ludzie byli też z Bielska, także to cieszy, że właśnie że z dużych miast przyjeżdżają, Żywca, yy, czyli faktycznie doceniamy to i nas doceniają, że mamy dość ciekawe te imprezy. No i też to cieszy, no, pracy jest sporo, tym bardziej, że pogoda, jaką mamy w tym roku, jest, no można powiedzieć, fatalna. Wczoraj udało się, że nie było deszczu, dlatego też yy, rozmawiałem z panią z Gminnego Ośrodka Kultury, no biletów sprzedano prawie trzy, ponad trzy i pół tysiąca, to jak na naszą gminę to sporo. Do tego jeszcze zaproszenia były. Myślę, że w wczorajszym dniu było około cztery i pół tysiąca osób na tej imprezie. Także cieszy, cieszy, że Gilowice stają się nawet pod tym względem kultury, chociażby dni Gilowic dość takim elementem istotnym na mapie powiatu żywieckiego.
Ta impreza już za nami, a co ciekawego szykujecie Państwo w Gilowicach w najbliższym czasie?
To znaczy się, nie ukrywam, że w Gminnym Ośrodku Kultury bez przerwy coś się dzieje. Dla dzieci, dla młodzieży wykorzystujemy do tego nasz tutaj amfiteatr, który jest, jak widzicie panowie, jednym chyba z piękniejszych amfiteatrów na terenie Żywiecczyzny. Obiekt mamy ładny. Staramy się, żeby jeszcze było ładniej. W tym roku udało nam się oddać tutaj część parkingu. To oświetlenie, które nawet chociażby z tego miejsca tutaj widać, yy, upiększa to wszystko. Także obiekt mamy wspaniały i tych imprez jest coraz więcej. Tym bardziej, że panie, które pracują w Gminnym Ośrodku Kultury, chcą to robić i to widać.
Nawet y, często tutaj gościmy z warsztatów terapii zajęciowej z Rozciętej, które mieszczą się na terenie naszej gminy. Y, wiele zawodów tu się organizuje też dla nich.